Dzień dobry, witamy w naszej kolejnej analizie. Dziś na warsztat bierzemy temat, który, no cóż, chyba wielu właścicielom małych firm naprawdę spędza sen z powiek.
Cyberbezpieczeństwo.
Dokładnie tak. A naszym materiałem źródłowym jest, powiem szczerze, bardzo gęsta, specjalistyczna prezentacja szkoleniowa, stworzona przez Piotra Szymczyka właśnie dla sektora MŚP.
To prawda, to jest w zasadzie taki skondensowany podręcznik przetrwania w tej całej cyfrowej dżungli.
No właśnie.
Od definicji przez, wiesz, anatomię ataków, aż po budowanie całej strategii obronnej. Spokojnie można by z tego zrobić, nie wiem, dwudniowe, intensywne warsztaty.
Właśnie o to chodzi. A naszą misją tutaj jest przebrnąć przez ten cały techniczny żargon i wydobyć to, co jest najważniejsze. Chcemy znaleźć te kilka kluczowych, praktycznych zasad, które naprawdę robią różnicę, nawet jeśli w firmie nie ma dedykowanego działu IT.
Jasne.
No dobrze, to zacznijmy od tego fundamentalnego pytania, które ja słyszę bez przerwy. Jesteśmy małą firmą, sprzedajemy, no nie wiem, części do maszyn rolniczych. Kto i po co miałby nas atakować? Przecież to jest problem dla banków, dla wielkich korporacji, prawda?
To jest absolutnie kluczowe pytanie i ta prezentacja, co ciekawe, odpowiada na nie od razu, rzucając na stół twarde dane.
Czyli konkrety.
I to one najlepiej obalają ten mit. W ostatnim roku liczba ataków na małe i średnie firmy wzrosła o ponad 25%. Ale co jest tu najciekawsze? To nie jest tak, że hakerzy nagle znaleźli jakieś super zaawansowane luki w systemach tych firm. Nie.
To co w takim razie?
Największe straty, często idące w setki tysięcy złotych, wynikają po prostu z błędów ludzkich.
Czyli hakerzy zachowują się jak woda, zawsze znajdą najmniejszą.
Szczelinę.
Dokładnie szczelinę. A tą szczeliną jest człowiek, niekoniecznie firewall za setki tysięcy złotych.
To jest idealna metafora. I prezentacja pokazuje, że ta szczelina jest często, no, szeroko otwarta. Atakujący postrzegają MŚP jako łatwe cele, bo wiedzą, że rzadko jest tam specjalista od bezpieczeństwa na pełen etat.
I budżety są mniejsze.
Dokładnie, budżety są ograniczone. A do tego dochodzi twarda rzeczywistość prawna, jak RODO, które nakłada obowiązek dbania o dane. Wniosek jest czysto biznesowy i niezwykle ważny. Zapobieganie jest radykalnie tańsze niż sprzątanie po ataku.
To nie jest koszt, to jest inwestycja.
Właśnie, inwestycja w to, żeby firma w ogóle mogła dalej działać.
Okej, to mocny argument. Mamy więc rosnące zagrożenie, mamy czynnik ludzki jako epicentrum problemu i mamy twarde argumenty finansowe. To w takim razie, jakie konkretnie pułapki czyhają na pracowników? Materiał poświęca temu naprawdę sporo uwagi.
Skupia się na kilku wektorach, ale jeden jest absolutnym królem – phishing.
Czyli podszywanie się.
Tak, podszywanie się pod kogoś lub coś, czemu ufamy.
I co jest tu kluczowe, większość z nas myśli, że phishing to te, wiesz, komiczne maile o nigeryjskim księciu. Prezentacja brutalnie pokazuje, że to błąd.
Już dawno nie te czasy.
Zdecydowanie. Najgroźniejsze ataki dziś wyglądają jak mail od szefa, napisany bezbłędną polszczyzną, bo AI to pisze, z prośbą o pilne opłacenie faktury. To już nie jest test na spostrzegawczość, to jest test na procedury w firmie.
I to już nie tylko maile, prawda? Widziałem ostatnio na parkingu kod QR, który rzekomo prowadził do płatności za postój.
O, to jest świetny przykład.
A w rzeczywistości prowadził do strony wyłudzającej dane karty.
Dokładnie o tym mówi materiał. Phishing przychodzi dziś SMS-em, przez komunikator, a nawet przez telefon, gdzie ktoś podszywa się pod pracownika banku. I co ciekawe, okazuje się, że są na to konkretne nazwy, prawie jak w podręczniku szpiegostwa.
O, to ciekawe.
Mamy na przykład spray and pray, czyli masowe strzelanie na oślep. Wysyłają setki tysięcy maili i liczą, że ktoś w końcu kliknie.
Statystyka.
Tak. Ale jest też spear phishing, czyli takie, powiedzmy, wędkarstwo podlodowe. Tu atak jest precyzyjnie przygotowany pod konkretną firmę. I wreszcie whale phishing.
Czekaj, czyli polowanie na wieloryby? To brzmi jak z jakiegoś filmu.
Trochę tak.
Hakerzy naprawdę spędzają tygodnie na badaniu profilu prezesa na LinkedIn, żeby przygotować idealnie skrojony atak, na przykład podszywając się pod jego klienta w kluczowym momencie negocjacji.
To jest dokładnie to i to jest, słuchaj, przerażająco skuteczne. Poza phishingiem drugim wielkim zagrożeniem jest złośliwe oprogramowanie, a zwłaszcza ransomware.
Czyli oprogramowanie szantażujące.
Wyobraź sobie taką sytuację. Przychodzisz w poniedziałek do pracy, a na wszystkich komputerach wyświetla się komunikat. Wasze dane zostały zaszyfrowane, macie 48 godzin na zapłacenie okupu w bitcoinach.
Dramat.
Prezentacja przywołuje globalne ataki jak WannaCry czy NotPetya, które sparaliżowały gigantów, ale dla małej firmy to jest często po prostu wyrok śmierci.
A co z zagrożeniami od wewnątrz? Zawsze myślimy o hakerze w kapturze z drugiego końca świata, a co z, no, własnymi ludźmi?
To tak zwane insider threats. Czasem to jest świadome działanie, jak na przykład sfrustrowany pracownik kopiujący bazę klientów przed odejściem, ale znacznie częściej, jak podkreśla autor, jest to działanie nieświadome.
Jasne.
Ktoś pracuje zdalnie, jego dziecko gra na firmowym laptopie i ściąga zainfekowaną grę.
Albo pracownik w pośpiechu klika w link, który wygląda jak link do faktury.
Właśnie. Nie ma złych intencji, ale otwiera drzwi do całej sieci. To wszystko sprowadza się do jednego. Do socjotechniki, czyli sztuki manipulacji.
Okej, skoro człowiek jest problemem, to musi być też częścią rozwiązania, to chyba logiczne. Zaczyna się pewnie od haseł, prawda? Ale no, spójrzmy prawdzie w oczy, kto jest w stanie zapamiętać 20 różnych skomplikowanych haseł typu 8 dolary PZQ hashtag RITW at K.
I to jest świetne pytanie, bo ono pokazuje, gdzie leży prawdziwe rozwiązanie.
Prezentacja oczywiście przypomina podstawy. Hasło powinno mieć minimum 12-16 znaków, być mieszanką liter, cyfr i symboli.
I nie mieć nic wspólnego z imieniem psa czy datą urodzenia?
Oczywiście, ale od razu dodaję, nie próbujcie tego zapamiętywać. Ludzki mózg po prostu nie jest do tego stworzony.
Czyli co w zamian?
Menedżery haseł, wymienione są konkretne narzędzia, jak Bitwarden czy 1Password. To są takie cyfrowe sejfy, które generują i przechowują za nas te wszystkie potworne hasła.
A my musimy zapamiętać tylko jedno, to główne.
Jedno, ale bardzo silne hasło główne do tego sejfu. Ale autor idzie o krok dalej i mówi coś bardzo ważnego. Dziś nawet najsilniejsze hasło to za mało. Absolutnym standardem, a nie luksusem, musi być uwierzytelnianie wieloskładnikowe, czyli MFA.
Czyli ten drugi krok po wpisaniu hasła muszę jeszcze podać kod z aplikacji na telefonie. Wiele osób to irytuje, traktują to jako utrudnienie.
A to jest jak dodatkowy zamek w drzwiach. Nawet jeśli złodziej ukradnie ci klucz, czyli hasło, to i tak nie wejdzie.
To ma sens.
To zabezpieczenie podnosi poprzeczkę tak wysoko, że większości amatorskich atakujących po prostu odechciewa się próbować. Co więcej, materiał wspomina też o przyszłości, czyli o tak zwanych passkeys.
A co to takiego?
To technologia, która w ogóle eliminuje hasła na rzecz metod kryptograficznych. Ale to powiedzmy melodia przyszłości. Dziś kluczem jest MFA i zasada najmniejszych uprawnień.
Czyli?
Czyli pracownik marketingu nie potrzebuje dostępu do serwera księgowości. Proste, a genialne.
Okej, czyli mamy wzmocniony ten czynnik ludzki, ale potrzebujemy też jakiejś tarczy technologicznej. Jakie konkretne strategie i narzędzia wymienia ta prezentacja?
Jest jedna zasada, która jest tak prosta i tak genialna, że każdy powinien ją sobie, nie wiem, wytatuować.
Aż tak?
To strategia kopii zapasowych 3-2-1. Mówi ona tak: miej trzy kopie swoich najważniejszych danych, przechowuj je na dwóch różnych rodzajach nośników. I trzymaj jedną z tych kopii w zupełnie innej lokalizacji fizycznej.
To brzmi świetnie w teorii, ale czy to nie jest przerost formy nad treścią dla firmy, która ma, powiedzmy, 5 pracowników? 3 kopie, 2 nośniki, jedna poza firmą. Kto ma czas i pieniądze, żeby tym zarządzać?
I tu jest właśnie piękno tej zasady. Ona jest w pełni skalowalna. Dla małej firmy może to oznaczać dane na serwerze, to jest kopia numer 1, backup na zewnętrznym dysku twardym w biurze, to kopia numer 2 na innym nośniku i ten sam backup w taniej chmurze za kilkadziesiąt złotych miesięcznie, to kopia numer 3, poza lokalizacją.
Okej. I to chroni nie tylko przed ransomware.
Ale też przed pożarem czy kradzieżą sprzętu. Ale autor dodaje tu jeden, absolutnie kluczowy warunek. Kopia zapasowa, której nigdy nie próbowało się odtworzyć, w zasadzie nie istnieje.
Trzeba ją testować.
Regularnie. Trzeba testować, czy te dane da się w ogóle odzyskać.
To jest bolesna prawda.
A co z ochroną samych laptopów i telefonów? Zwykły antywirus wystarczy?
Prezentacja sugeruje, że w dzisiejszych czasach to może być za mało. Wspomina o narzędziach klasy EDR, czyli Endpoint Detection and Response.
Czyli, mówiąc prościej?
Taki antywirus na sterydach. On nie tylko szuka znanych wirusów, ale cały czas obserwuje, co się dzieje na komputerze. Jeśli jakiś nieznany program nagle zaczyna szyfrować pliki albo łączyć się z podejrzanym serwerem w Rosji, EDR podniesie alarm i go zablokuje. Działa proaktywnie.
Dobrze. A praca zdalna, która stała się normą, tu pole do nadużyć wydaje się ogromne.
I jest ogromne. Zasady podane w materiale są proste i, no, bezwzględne. Cały ruch z firmowego laptopa do sieci firmowej musi iść przez szyfrowany tunel, czyli VPN.
Najlepiej też z MFA.
Oczywiście. Druga zasada. Nigdy nie używamy prywatnych komputerów do pracy. Firma nie ma pojęcia, co na nich jest, czy są aktualne, czy nie ma tam już jakiegoś szkodnika. I trzecia. Unikamy publicznych, otwartych sieci Wi-Fi jak ognia.
Jasne.
Materiał wspomina też o czymś dla trochę większych firm – segmentacji sieci. Chodzi o to, żeby sieć firmowa nie była jednym wielkim otwartym pokojem, ale zbiorem mniejszych, odizolowanych pomieszczeń.
Osobno dla księgowości, osobno dla marketingu.
Dokładnie. Jak ktoś włamie się do jednego, nie ma dostępu do reszty.
Okej, czyli mamy hasła, mamy backupy, mamy zabezpieczone komputery, ale co z tego, jeśli kultura w firmie jest taka, że szef wysyła maila z prośbą o listę płac, a ktoś mu ją odsyła bez zastanowienia, łamiąc wszystkie zasady? To chyba pokazuje, że sama technologia to nie wszystko.
A i to jest moment, w którym prezentacja przechodzi od technologii do psychologii i organizacji. Mówi o dwóch kluczowych elementach: polityce bezpieczeństwa i kulturze organizacyjnej.
Brzmi poważnie.
I od razu uspokajam. Polityka bezpieczeństwa nie musi być 100-stronicowym dokumentem napisanym prawniczym językiem. Dla małej firmy to może być 5 stron prostych, zrozumiałych zasad, jak tworzymy hasła, że nie otwieramy załączników od nieznajomych, że o każdym podejrzeniu informujemy przełożonego.
A ta kultura? To brzmi bardzo korporacyjnie.
A sprowadza się do jednej prostej rzeczy – stworzenia środowiska, w którym pracownik nie boi się przyznać do błędu.
Aha.
Prezentacja nazywa to kulturą zgłaszania incydentów. Chodzi o to, żeby pracownik, który kliknął w podejrzany link, natychmiast o tym powiedział, zamiast trzymać to w tajemnicy w obawie przed naganą.
Bo czas jest kluczowy.
Bo wczesne wykrycie może uratować firmę. Jeden fałszywy alarm jest o niebo lepszy niż jedno przemilczane włamanie. I co najważniejsze, autor podkreśla, że ta kultura musi płynąć z góry. Jeśli prezes ma hasło firma 2123 i zapisuje je na karteczce przyklejonej do monitora,
To nie ma prawa wymagać niczego więcej od swoich ludzi.
w punkt.
Dobrze, a prezentacja wspomina też o jakichś standardach ISO 27001 CIS Controls.
Czy mała firma musi się tym przejmować? To nie jest jakaś biurokratyczna machina?
I tu jest bardzo praktyczna rada. Nie, nie musi przechodzić drogich certyfikacji. Ale może potraktować te standardy, na przykład 18 kluczowych kontroli bezpieczeństwa CIS, jako taką darmową ściągawkę.
Czyli gotowiec.
To jest gotowa lista priorytetów, ułożona przez najlepszych ekspertów na świecie. Zamiast wymyślać koło na nowo, można po prostu zobaczyć, co oni rekomendują jako pierwsze kroki. To jest ogromne ułatwienie.
Podsumowując naszą analizę, mam wrażenie, że przebija się z tego materiału takie dwojakie przesłanie. Po pierwsze, świadomość jest fundamentem.
Zdecydowanie.
Bez zrozumienia zagrożenia na każdym szczeblu, od prezesa po pracownika, najlepsze technologie są bezużyteczne. Po drugie, to nie jest kwestia kupienia jednego magicznego pudełka.
Nie.
To jest system naczyń połączonych, świadomi ludzie, proste i zrozumiałe procesy oraz wspierająca je technologia.
Dokładnie. I co najlepsze, prezentacja nie zostawia nas z samą teorią. Kończy się genialnym w swojej prostocie narzędziem, 30-punktową listą samooceny.
Czyli taka checklista.
To jest checklista w formie pytań tak-nie, która pozwala właścicielowi firmy w 15 minut zrobić sobie szybki audyt. Pytania są bardzo konkretne. Czy wszyscy pracownicy używają MFA? Kiedy ostatnio testowaliście odtwarzanie danych z backupu? Czy pracownicy wiedzą, komu zgłosić podejrzany e-mail?
I to od razu pokazuje, gdzie są dziury.
Pozwala natychmiast zidentyfikować te największe, najbardziej, powiedzmy, krwawiące rany.
Czyli idealne narzędzie, żeby zacząć działać, a nie tylko teoretyzować i czuć się przytłoczonym ogromem tematu.
Dobrze, to zbierzmy to w kilka kluczowych wniosków. Po przeanalizowaniu tego wszystkiego, co jest absolutnie najważniejsze?
Po pierwsze, trzeba raz na zawsze porzucić myślenie, że jesteśmy za mali, żeby kogoś interesować. Małe i średnie firmy są idealnym celem, bo są postrzegane jako słabiej bronione.
A najsłabszym ogniwem jest człowiek.
Zawsze i zawsze będzie.
Po drugie, absolutne podstawy są nie do przeskoczenia. Silne hasła w menedżerze haseł, obowiązkowe MFA wszędzie, gdzie się da, regularnie testowane kopie zapasowe według zasady 3-2-1 i cykliczne, proste szkolenia dla ludzi.
To jest fundament.
To jest fundament, bez którego cała reszta po prostu nie ma sensu.
To bardzo klarowne podsumowanie.
I na koniec może jedna myśl do rozważenia, która mocno wynika z ducha tej prezentacji i tej końcowej listy samooceny. Zamiast zadawać sobie nierealistyczne pytanie, czy jesteśmy w 100% bezpieczni, bo odpowiedź zawsze i dla każdego brzmi nie, ta checklista skłania do innego, znacznie bardziej produktywnego pytania.
To niemożliwe.
Gdzie są nasze trzy najważniejsze, najbardziej palące luki i jaką jedną konkretną rzecz możemy zrobić w tym tygodniu, żeby załatać choćby jedną z nich?
Krok po kroku.
Bo cyberbezpieczeństwo to nie jest projekt, który się wdraża i o nim zapomina. To jest ciągły proces, trochę jak dbanie o zdrowie.